Tutaj jest wszystko, czego potrzebuję.
Inspiracja przychodzi w chwili zatrzymania.
Działamy. Praca czy rodzina? Najlepiej złoty środek.
Rozwijamy się. Tutaj jest w sam raz.
Lubię tu być!
Młode pokolenie ma swój głos. W minionym tygodniu na drugim posiedzeniu spotkał się Młodzieżowy Sejmik Województwa Kujawsko-Pomorskiego. Podczas spotkania wybrano komisje tematyczne, w których młodzież będzie pracowała nad problemami, które je dotyczą. Szerzej o wyzwaniach stojących przed Młodzieżowym Sejmikiem powiemy w tym wydaniu magazynu Kujawsko-Pomorskiego. Marta Nowicka-Bujak, zapraszam. 22 samochody ratowniczo-gaśnicze trafią do jednostek ochotniczych straży pożarnych w całym regionie. Będzie to 15 samochodów średnich i 7 samochodów lekkich.
Jeżeli chodzi o samochody średnie, w głównej mierze służą one do akcji gaśniczych, natomiast jeżeli chodzi o samochody lekkie, pragniemy, żeby one głównie służyły nam do wypadków drogowych, do ratownictwa technicznego.
Do strażaków ochotników dzięki funduszom unijnym trafiło już 46 samochodów gaśniczo-ratowniczych. Jednostki strażackie zostały także wyposażone w kilkaset sztuk sprzętu niezbędnego do prowadzenia akcji: motopompy, narzędzia hydrauliczne, zestawy ratownictwa medycznego czy aparaty do ochrony dróg oddechowych.
Zmodernizowaliśmy, tak można powiedzieć, i unowocześniliśmy ochotnicze straże pożarne. To jest możliwe dzięki bardzo dobrej współpracy z Państwową Strażą Pożarną, która koordynuje zakupy tak, aby trafiały one do właściwych jednostek, tam gdzie są naprawdę potrzebne i niezbędne do poprawiania bezpieczeństwa. No i samorządom lokalnym, no bo my przeznaczamy 65% Na zakup sprzętu, a pozostałe środki najczęściej pochodzą z budżetów gmin.
Podczas spotkania wręczono także umowę na budowę baz edukacyjnych w Dulsku i Płonnem. Dzięki realizacji projektu powstaną ogrody dydaktyczne z tablicami informacyjnymi, wiatami i miejscem na ognisko. Z myślą o miłośnikach aktywnego spędzania czasu zamontowane zostaną urządzenia do ćwiczeń.
Budujemy takie ścieżki edukacyjne. Przemieszczając się tą ścieżką, będziemy natrafiali na różne etapy związane z ochroną środowiska, ze źródłami odnawialnymi i tam też będą konkursy do rozwiązania. Oprócz tego też zaplanowaliśmy, żeby jednak też uczestniczyły w tym osoby dorosłe. Dla tych osób dorosłych przewidzieliśmy ławeczki, w których też będą konkursy i też takie wiaty. Przewidujemy też zamontowanie grilli, ognisk, takich, żeby też integrować ludzi, począwszy od młodzieży przez dzieci i dorosłych.
Projekt ma służyć temu, żeby edukacja ekologiczna była obecna w życiu mieszkańców już od najmłodszych lat. Dlatego bazy przyrodnicze powstaną przy szkołach, aby zwrócić uwagę na znaczenie ekologii i możliwości, jakie dają nam źródła odnawialne. Bazy mają być gotowe w 2023 roku. Na swoim drugim posiedzeniu zebrał się Młodzieżowy Sejmik Województwa Kujawsko-Pomorskiego. Podczas spotkania powołano komisje tematyczne, które dotyczą ważnych dla młodego pokolenia tematów, a pomysłów wśród radnych nie brakuje.
Przygotowaliśmy bardzo szeroką ofertę komisji problemowych, pod którymi szyldem ma obradować nasz sejmik i na pewno chciałbym się znaleźć w Komisji Edukacji.
Dlaczego?
Dlatego, że ten temat jest mi najbliższy. Ja też byłem przewodniczącym Rady Dzieci i Młodzieży przy ministrze edukacji, też byłem członkiem Młodzieżowej Rady i te tematy jednak edukacyjne są mi chyba najbliższe.
Przede wszystkim komisja rewizyjna. Chciałbym sprawdzać, jak działa nasze prezydium, bo tym mniej więcej będzie zajmowała się komisja rewizyjna. Promocji, no to już prężnie działamy. Zapraszam na Facebooka i Instagrama Młodzieżowego Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego. Tam informujemy o naszych sesjach, pracy i tak dalej. To jest głównie komisja promocji i też współpracy międzynarodowej. Chcielibyśmy nawiązać współpracę z różnymi młodymi osobami z całego świata, z Europy, ponieważ mamy teraz takie możliwości, są różne programy, żeby z nimi również współpracować.
Według mnie idealnym rozwiązaniem jest to, żeby w każdym mieście powiatowym była kolej, a żeby autobusy PKS dojeżdżały do miejscowości mniejszych, do wsi i tak dalej. Żeby każdy miał właśnie dostęp do miasta powiatowego.
Jednak aby te pomysły mogły być zrealizowane, a komisja znała swoje pole działania, młodzież musi lepiej poznać struktury Urzędu Marszałkowskiego. O to zadba przewodnicząca Sejmiku Województwa Elżbieta Piniewska, na którą młodzi radni zawsze mogą liczyć.
Przede wszystkim nie wiedzą, co mogą, czy mogą przyjść, czy mogą zadzwonić, czy mogą poprosić, czy mogą wyegzekwować. Także być może nie na sesji, ale przygotuję takie spotkanie z dyrektorami departamentów, żeby po pierwsze ci dyrektorzy się mogli zaprezentować, po drugie, żeby się poznali i po trzecie, żeby powiedzieli dokładnie, czym zajmują się poszczególne departamenty, bo sama nazwa to jeszcze dla nich za mało. Także pośredniczę, o, może powiem w ten sposób, między Młodzieżowym Sejmikiem a Urzędem Marszałkowskim. Natomiast sama jestem jeszcze pełna pomysłów, <laughs> które chciałabym, żeby realizował Sejmik, natomiast mam nadzieję, że będą na tyle asertywni, że moich pomysłów nie będą przejmować.
Podczas posiedzenia powołany został także koordynator do spraw praw ucznia i studenta.
Właśnie jego obowiązki to jest kontakt ze szkołami, kontakt, współpraca z poszczególnymi komisjami. Też nasi rówieśnicy będą mogli do niego się zgłaszać, jeżeli będą mieli problem. I będziemy też starali się pokierować tą osobę do właściwych organów, żeby uzyskała ta osoba pomoc.
Młodzieżowy Sejmik Województwa został wyłoniony w drodze otwartego konkursu, w którym uczestniczyli młodzi ludzie w wieku 16-21 lat. Jest on 30-osobowym ciałem doradczym samorządu województwa, który może zgłaszać własne pomysły i wnioski istotne dla młodego pokolenia.
Nasze osoby, osoby, które są w sejmiku naszym młodzieżowym, są to osoby z doświadczeniem, które już były w Radzie Dzieci i Młodzieży, w Parlamencie Młodych Rzeczypospolitej Polskiej, jeździł na wyjazdy międzynarodowe. Dlatego mam nadzieję, że my jako Młodzieżowy Sejmik będziemy mieć tą moc sprawczą.
Kadencja Młodzieżowego Sejmiku Województwa trwa 2 lata. Wśród najzdolniejszych maturzystów w kraju znaleźli się licealiści kujawsko-pomorskich szkół. Tegoroczni najlepsi z najlepszych spotkali się z przewodniczącą Sejmiku Województwa Elżbietą Piniewską oraz członkiem zarządu Sławomirem Kopyściem.
Takich osób w całym kraju było 27. Dwójka spośród nich jest z naszego województwa. Jeden uczennik z Bydgoszczy, drugi z Włocławka. Oprócz tego gościmy tych, którzy są absolutnymi liderami naszych programów stypendialnych, a więc prymus Pomorza i Kujaw, jeżeli chodzi o przedmioty ścisłe i ekonomiczne, prymus pośród humanistów i prymus pośród szkolnictwa zawodowego. Te trzy duże programy stypendialne pokazują, że chcemy wspierać Dobrych uczniów, którzy bardzo ciężko pracują, którzy mają ambicje. Oni są przyszłością naszego województwa.
W tym roku maturę w Polsce zdawało blisko 270 tysięcy uczniów. Wśród finalistów znaleźli się maturzyści z województwa kujawsko-pomorskiego Piotr Paczkowski, uczeń pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Ziemi Kujawskiej we Włocławku oraz Nikola Retecka, uczennica czwartego liceum ogólnokształcącego imienia Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy.
Nie stresowałem się jakoś tą maturą, o dziwo, wszedłem na salę i napisałem wszystko to, co wiedziałem, zapracowałem na ten sukces i takie wyniki się okazały no, bardzo dobre, bo to był konkurs, że uzyskać ze wszystkich matur powyżej 90%, z dwóch rozszerzeń też musiałem uzyskać, z biologii i z chemii i co najmniej jedną setkę, także się udało. I byłem pozytywnie właśnie też lekko zaskoczony, bo aż takie dobre wyniki się nie spodziewałem, choć pracy było dużo.
Tak wysokie wyniki to często godziny spędzone na nauce, jednak bez pomocy rodziców, szkoły czy stypendialnych programów ciężko byłoby osiągnąć sukces.
Ja się przygotowuję tak naprawdę od pierwszej klasy technikum do olimpiad. W drugiej klasie i trzeciej startowałam w olimpiadzie wiedzy o żywności oraz olimpiadzie wiedzy i umiejętności rolniczych, także poświęciłam masę, masę wieczorów, masę dni z nauczycielami, z książkami, z testami z poprzednich lat, więc jest ogrom pracy, ale jest warto.
Celem projektu Matura na 100% jest propagowanie wśród ludzi młodych chęci do samorozwoju i poszerzania zasobu wiedzy. W Urzędzie Marszałkowskim podpisano umowę na przebudowę kolejnego odcinka drogi wojewódzkiej nr 241 łączącej m.in. Sępólno Krajeńskie z Tucholą. Trasa modernizowana będzie pomiędzy miejscowościami Trzciany i Skarpa w powiecie sępoleńskim. Za przebudowę odcinka odpowiedzialna będzie firma Drogomex z Pruszkowa, która w przetargu złożyła najkorzystniejszą ofertę.
Realizujemy już dużo tematów dla Zarządu Dróg Wojewódzkich, więc nie jest to jest jeden z pierwszych naszych tematów, więc na razie z sukcesem i zakładamy, że nadal tak będzie.
Pierwsze prace ruszą jeszcze w tym miesiącu. W zakres zadania wchodzi m.in. odnowa nawierzchni drogi, wyremontowane zostaną skrzyżowania z lokalnymi drogami, zjazdy na pola i posesje oraz przystanki autobusowe.
To jest droga 241, więc dla nas bardzo długo oczekiwana i staramy się, tak jak obiecaliśmy, po fragmentach robić. Dzisiaj podpisujemy umowę na 3-kilometrowy odcinek, który będzie wzmocniony, 3 warstwy nowe bitumiczne, a więc będzie odpowiedniej nośności, będzie poprawione bezpieczeństwo ruchu, nowe oznakowanie oczywiście, pobocza, także komfort jazdy znacząco się poprawi.
Kujawsko-pomorski odcinek drogi wojewódzkiej nr 241 ma około 100 km.
Trasa komunikuje szereg miast i miejscowości położonych na zachodniej ścianie Kujawsko-Pomorskiego.
Nasza główna droga łącząca właśnie te dwa powiaty, dwie miejscowości, Tuchola i Sępólno, droga 241, która jest jedyną w zasadzie taką drogą, którędy można się przemieszczać pomiędzy tymi dwoma powiatami. Co więcej, ona komunikuje też tereny inwestycyjne, które są przy tej drodze w Sępólnie Krajeńskim zlokalizowane, zakłady pracy, które po tej drodze są, więc myślę, że stanowi ona lokalnie bardzo ważne zadania, ale też i ponadlokalnie, ponieważ wyprowadza ruch poprzez drogę 241. My możemy dotrzeć do węzłów autostradowych, czy w Warlubiu, czy tutaj w Nowych Marzach, nie mówiąc już o dojeździe dalej tutaj do Torunia.
Inwestycja o wartości blisko 7 milionów złotych finansowana jest z budżetu samorządu województwa. Jeszcze w tym roku ruszy remont kolejnych fragmentów tej ważnej trasy.
Ten dzisiejszy 3-kilometrowy odcinek to tak naprawdę realizacja takiego kompleksowego programu modernizacji tej drogi, która jest rzeczywiście w fatalnym stanie, ale po podpisaniu dzisiaj umowy i w tym roku realizacji tej inwestycji będziemy mieli już za sobą 1/3 tego odcinka zrealizowanego, ale jeszcze w tym roku podpiszemy kolejną umowę, więc na początku przyszłego roku, w połowie, przepraszam, przyszłego roku będziemy mogli powiedzieć o półmetku. Planujemy zakończyć tę inwestycję do roku 2024.
Roboty budowlane przy sprzyjających warunkach zakończą się jeszcze w tym roku. Początek października to czas inauguracji roku akademickiego na kujawsko-pomorskich uczelniach. W minionym tygodniu uroczystości odbyły się na Toruńskim Uniwersytecie Mikołaja Kopernika, Uniwersytecie Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy czy Politechnice Bydgoskiej. Za tydzień koncertowo zainauguruje Bydgoska Akademia Muzyczna. Największe uczelnie w regionie sukcesywnie się rozwijają i poszerzają swoją ofertę edukacyjną. Dzięki marszałkowskiemu wsparciu inwestują w rozwój laboratoriów badawczych i nowoczesne pracownie dydaktyczne służące kształceniu m.in. przyszłych inżynierów. W Toruńskim Parku Pamięci Ofiar Zbrodni Pomorskiej uczczono ofiary hitlerowskich czystek wśród ludności dawnego województwa pomorskiego.
Operujemy liczbą około 30 tysięcy ofiar. Imiennie znamy kilkanaście tysięcy tych nazwisk. Rzeczywista liczba pewnie będzie jeszcze przedmiotem wielu lat badań, ale nie ulega wątpliwości. Tysiące mieszkańców Pomorza, w tym Bardzo duża grupa elit, aktywnych działaczy, społeczników, zasłużonych nauczycieli, duchownych, żołnierzy, powstańców śląskich, powstańców wielkopolskich poniosła śmierć w ciągu pierwszych 4 miesięcy niemieckiej okupacji. W żadnym z regionów okupowanej Polski w 1939 roku Niemcy nie zastosowali tak okrutnej, eksterminacyjnej, ludobójczej operacji. Pomorze było swego rodzaju polem eksperymentu, jaką można przeprowadzić politykę, aby wymazać Polskę raz na zawsze z mapy świata.
Uroczyste spotkanie zgromadziło parlamentarzystów, przedstawicieli samorządu miasta i województwa, kombatantów, duchownych, członków organizacji i stowarzyszeń oraz harcerzy. Swoją delegację na uroczystości mieli też żołnierze US Army stacjonujący w naszym regionie. W swoich wystąpieniach goście poruszali temat obecnych wydarzeń w Ukrainie.
Wszędzie w wystąpieniach, w agendzie tego spotkania przewijał się wątek ukraiński i mianowicie taki, że nie możemy być obojętni na to, co się zadziało 83 lata temu i ciągle o tym pamiętać, bo ta pamięć cały czas sprawia, że ofiary tych zbrodni są żywe, ale z drugiej strony nie możemy być obojętni na to, co dzieje się za naszą wschodnią granicą. I o tym była też dzisiaj mowa, bo każda nasza obojętność to jest pożywka dla systemu totalitarnego, który jest niezwykle krwiożerczy i również, to już słyszymy, doprowadza do zbrodni wojennych na terenie ziem, gdzie toczą się obecnie walki.
W obecności pocztów sztandarowych i honorowej warty wojskowej złożono kwiaty pod pomnikiem upamiętniającym pomordowanych przez hitlerowców mieszkańców Torunia i regionu. Harcerze przygotowali inscenizację historyczną. Oprawą podniosłej uroczystości były także muzyka i poezja Zbigniewa Herberta.
Herbert, którego tutaj cytujemy w parku wielokrotnie, mówił, że każdego trzeba policzyć. Pan Cogito ma rację, że nie wolno ani o jednej osobie zapomnieć. Dlatego ten pomnik, dlatego ta refleksja, abyśmy oddali cześć, pamięć, bo za każdą z tych osób stały rodziny, stał bezmiar szczęścia, które po prostu nagle zostało wyrwane z rzeczywistości. Ten rozpruty, zniszczony dom, który jest w centrum pomnika, gdzie się spotykamy co roku, jest też przestrogą, abyśmy nigdy nie dopuścili do takich sytuacji, gdzie jest wojna, gdzie mamy
Do czynienia z czymś, czego się nie da w żaden sposób wytłumaczyć.
Wojewódzki Dzień Pamięci Ofiar Zbrodni Pomorskiej jest obchodzony co roku 2 października, w dniu urodzin doktora Józefa Bednarza, psychiatry i dyrektora Szpitala Psychiatrycznego w Świeciu. W 1939 roku dobrowolnie poszedł na śmierć z pacjentami tej lecznicy. W tym roku mija 83. rocznica tego wydarzenia. To już wszystkie informacje w tym wydaniu magazynu. Na kolejny zapraszam jak zwykle za tydzień. Do zobaczenia.
Tutaj jest wszystko, czego potrzebuję.
Inspiracja przychodzi w chwili zatrzymania.
Działamy. Praca czy rodzina? Najlepiej złoty środek.
Rozwijamy się. Tutaj jest w sam raz.
Lubię tu być!